17 września 2012, Alter News, Janusz Zagórski, witam Was serdecznie. Zacząłem dzisiaj od daty, bo wiadomo, że obchodzimy kolejną rocznicę. 17 września, wejście wojsk sowieckich na Polskę. Najpierw uderzenie Hitlera, potem Stalina i potem to wszystko, co doprowadziło nas do dnia dzisiejszego. Dzisiaj w drugiej części Alter Newsa krótka relacja z manifestacji, która ledwo co rozpoczynała się we Wrocławiu na Placu Solnym, kiedy zdążyliśmy tam z kamerą. Ale na początek informacja dużo mniej dostępna dzisiaj, właściwie w ogóle niedostępna poza NTV. W niedzielę w nocy wróciła ekipa NTV z dwóch miejsc, jedna z Rzeszowa, a druga z Niemiec. W Niemczech miało miejsce, kto wie, czy nie historyczne wydarzenie. Powstała nowa jednostka terytorialna, Nowe Niemcy. Czy powstała w sensie prawnym na 100%? Co to w ogóle jest? Zarówno Jerzy z Niemiec, jak i Mariusz Dąbrowski, jak Paweł Nogel, jak i też Justyna byli tam kilka dni, a pierwsze co robimy, to od pomysłodawcy tej wizyty połączenie z Jurkiem z Niemiec. Halo? Halo, halo, Jerzy? Jest sygnał, to już dobra dla nas wiadomość. Jurku, witaj.
Halo?
No ja zdążyłem się przez telefon wiele dowiedzieć, ale tak naprawdę i od was wszystkich poproszę, ale to jest tylko Alter News. W najbliższych dniach nasza telewizja wyemituje bardzo dużo materiału, które zostało nagrane tam w Niemczech. Powiedz nam w formule newsu, co tam właściwie się stało z punktu widzenia środowisk alternatywnych tak bardzo ważnego.
Tak. Tak, no dobry wieczór wszystkim. Halo, nie wiem, czy mnie, Janusz, słyszysz?
Słyszymy cię, wszystko jest dobrze.
Tak, okej. No więc dobry wieczór jeszcze raz wszystkim. No to jest, może być sensacyjna sprawa, dlatego że powstało z soboty na niedzielę Nowe Niemcy ze wszystkimi tutaj prawnymi aspektami, także oni mają duże doradztwo, jeżeli chodzi o adwokatów, sędziów i jurysdykcji całej. Więc jest to sprawa, która, że tak powiem, jest legalna, zupełnie legalna i na zasadzie aktu z Montevideo z roku 1933 jest możliwe, żeby takie państwo powstało na terenie drugiego państwa, czyli Bundesrepubliki, Republiki Federalnej Niemiec.
Znaczy, no nie jestem taki pewny, czy z punktu widzenia polskiej konstytucji byłoby to możliwe i na ile respektowane jest prawo z 33 w Montevideo, ale Niemcy są specyficznym państwem.
Tak.
Tak naprawdę podkreślasz, żyjesz tam, mieszkasz i prawnicy doskonale wiedzą, że oni nie mają normalnej konstytucji.
Tak.
I to jest specyficzny status prawny tak naprawdę obywateli tego państwa.
Właśnie.
Wiemy, że to są konwencje II wojny światowej i prawa aliantów, które zostały im narzucone.
To może dlatego właśnie ten absolutny, zadziwiający, można powiedzieć ekstremalny tak naprawdę wybryk polityczny, jaki się tam zdarzył, o czym mówimy zaraz dalej, był możliwy.
Tak.
Ile hektarów, bo już wiem, że chodzi o hektary, liczy to państwo.
Tak. No więc to państwo ma troszkę powyżej 9 hektarów, ale ten przewodniczący tego państwa, tak się w tej chwili nazywa, mówi, że Watykan ma troszkę mniej, także <laughs> nie martwi się tym specjalnie.
Tak.
Możliwość rozszerzenia terytorium jest absolutnie też możliwa, wchodzi w grę. Także oni mają każdego dnia zgłoszeń około 20 do 30 osób zgłasza się do wejścia do tego nowego państwa. Ono ma oczywiście w tej chwili zamkniętą pojemność, bo ma swoją granicę, <clears throat> ale ją można będzie rozszerzyć i będzie można na innych terytoriach Republiki Federalnej utworzyć jak gdyby enklawy takie tego państwa, tych nowych Niemiec. Ciekawe jest, że aby zostać obywatelem tego nowego państwa, to trzeba pozbyć się obywatelstwa Republiki Federalnej, czyli oddać swój paszport, wymeldować się z Niemiec. To nowe państwo...
I przepraszam, czy oni naprawdę się, no, czy zrobili, że tak powiem, zrzeczenie się tego obywatelstwa? Chociaż część z nich?
Tak, oczywiście, jest to warunek.
Oddali dowody? Tak, oddali.
Tak, oczywiście, tak. Podobno już 30 tysięcy Niemców oddało dowody, mając dość państwa niemieckiego, <laughs> więc, ale nie wszyscy mogą się zmieścić w tym małym na razie państwie. W każdym razie jest to taka sprawa, że oni też mają pomoc prawną dla każdego obywatela, który chce być obywatelem tego kraju, małego, mini kraju. Mają pomoc sądowniczą też i załatwiają wszystkie sprawy formalne z przejściem z jednego państwa do drugiego. Oni też będą wydawać swoje dowody osobiste, już wydają w tej chwili tablice rejestracyjne, produkują swoje własne, prawa jazdy będą wydawać. No więc cały ten pakiet zarządzania państwem jest właściwie przygotowany i myśmy to naocznie widzieli z naszą ekipą, prawda, bo byliśmy w każdym niemalże z tych sektorów władzy. <laughs> To są biura po prostu finansowe, budownictwa, biuro jest, oni mają swoją kasę zdrowia, nie kasę chorych, tylko kasę zdrowia, bo będą ludzie uzdrawiać, <laughs> mają swój pieniądz.
Ładnie się nazywa.
Nie wiem, czy macie tam chyba ten ich pieniądz też u siebie.
Tak, tak, będzie pokazywany w momencie, kiedy Mariusz Dąbrowski wejdzie na żywo tutaj do Alternewsa i pokaże nam po prostu tak do kamery.
Aha, tak.
To jest wydarzenie.
No więc sprawie jest...
To słuchaj, ja tylko tym, bo tutaj jeszcze poproszę zarówno Mariusza, jak i nagranie Pawła, które zrobiliście tutaj właśnie w niedzielę. Na podsumowaniu, rozumiem, że ta sprawa się rozwija, a ty ją monitorujesz. Możemy traktować ciebie jako reprezentanta naszego NTV tam w tej sprawie w Niemczech. I mam nadzieję, że uda się zaprosić przedstawicieli tego projektu na Kongres Wolnych Ludzi w grudniu, żeby nam powiedzieli, jak to się robi.
Bardzo chętnie. Tak, tak.
No oni właśnie też, oni też mają swoją dewizę wolności i naturalności, także są niemalże z nami kompatybilni, jak to się mówi.
No właśnie, zaraz Paweł o tym chyba będzie mówił w tym swoim właśnie wywiadzie takim robię tam na miejscu.
Tak.
Jurek, dziękujemy Ci bardzo. To jest tylko Alter News, ponieważ od środy zaczniemy emitować kolejne partie materiałów, które się przygotowali tam, więc będzie na pewno o czym rozmawiać i zapewne też będziemy się jeszcze z Tobą łączyć, żeby komentować niektóre z tych nagranych materiałów.
Ja też wiem. Tak, tak. Tematów jest naprawdę w związku z tym dużo i tak.
Bardzo dużo, tak jest. To jest dzisiaj tylko formuła Alter Newsa.
I ja to będę to monitorować. Okej.
Dziękuję Ci bardzo, dziękuję bardzo.
<laughs> Na razie, cześć.
A teraz świeżutki materiał właśnie stamtąd, Paweł Nogal.
No słuchajcie, spędziliśmy 4 godziny w pięknym miejscu w Niemczech. Königreich Deutschland, Wittenberga, nowa inicjatywa. Muszę powiedzieć, że mam lekki bałagan w głowie, bo nie sądziłem, że środowisko kolorowych ezoteryków, a takie tutaj spotkaliśmy, jest w stanie stworzyć naprawdę bardzo konkretny projekt społeczny. Będziemy się mu przyglądać bardzo wnikliwie. Myślę, że tu jeszcze przyjdziemy na robocze spotkania, żeby zweryfikować to, co nam tutaj powiedziano. Niemniej jednak z całą pewnością możemy powiedzieć, że ludzie są dobrze zorganizowani, bardzo zdeterminowani, spokojni w tym, co robią. Jednocześnie pełni nadziei i otwartości na współpracę, także z nami. Bardzo tutaj nas szef całej tego przedsięwzięcia bardzo nas tutaj fajnie przyjął, oprowadził nas tutaj po całym majątku, zresztą będziecie to za chwilę oglądać na antenie. Także zwracajcie uwagę na tą inicjatywę neudeutschland.net. Jak znacie język niemiecki, to z całą pewnością będzie wam łatwiej ogarnąć, o co chodzi tutaj inicjatorom tego przedsięwzięcia. Naprawdę, niezależnie od dalszych losów tej całej inicjatywy, bardzo dużo inspiracji tutaj wynieśliśmy i wynieśliśmy także parę konkretnych i praktycznych, namacalnych rzeczy, między innymi pieniądze, które też zobaczycie. Dzięki, na razie.
No właśnie, zobaczycie pieniądze. Mariusz, byłeś tam z całą ekipą.
No właśnie, 9 hektarów w dzielnicy przemysłowej udało im się. Nie chcieli walczyć z systemem, postanowili go ominąć, postanowili wyjść z niego. Oto pierwsze pieniądze z państwa niezależnego, w którym nie ma podatków, z państwa, w którym każdy może założyć własną firmę, z państwa, które stawia przede wszystkim również na duchowość. Także wydaje mi się, że to jest naprawdę wielka sprawa. Tak wygląda jeden engel, czyli jeden anioł Który jest równowarty jednemu euro.
To jest waluta. Słuchaj, no byłeś tam, za czym będziemy puszczać materiały nagrywane przez was, to tak na gorąco. No mówił Paweł, mówił Jurek. Słuchaj, no ile tam tych 350 osób było fizycznie, 400, 500, bo tak różnie podajecie.
Na otwarciu było, to znaczy na ceremonii zaprzysiężenia tego państwa i tam pasowaniu było około 600-700 osób, ale to była ceremonia, która się odbywała w nocy, tam od 12 do 1 w nocy, a następne imprezy związane z jakby ukonstytuowaniem tego państwa odbywały się już w dzień i wówczas było jakieś 400, myślę 500 osób.
A to dużo.
Z tego co wiem, na dzień dzisiejszy to państwo ma około 3000 obywateli lub też kandydatów na obywateli, ponieważ jest tam procedura, która mówi o tym, że najpierw trzeba złożyć jakoby ofertę swojego uczestnictwa w tym państwie, później drogą prawną wymeldować się z Niemiec, zlikwidować się jako może nawet nie obywatel, bo Niemcy nie mają struktury takiej, że człowiek jest obywatelem, tylko jest tam personą, personelem.
To wynika z tych właśnie spraw związanych z konsekwencjami II wojny światowej, prawda?
Tak. Tak. Oddaje się dokumenty niemieckie przy pomocy oczywiście prawników tego nowego państwa.
Coś niebywałego. A powiedz mi, czy tam nie było ze strony, powiedzmy, no władz państwa żadnych, to jest tak wszystko lege artis, że w zasadzie nie mieli na tej linii żadnych problemów?
Wszystko jest legalnie ukonstytuowane. Państwo niemieckie pozwoliło im na to.
Żeby malutkie, kilkanastohektarowe państwo w państwie się znalazło w konsekwencji.
Tak, tak. To wszystko jest legalne i no zobaczymy, jak to będzie w praktyce działać, bo to oczywiście to jest niesamowite, czyli zobaczymy, czy samochód zarejestrowany w tym państwie będzie mógł jeździć normalnie po Niemczech, czy nie będą zabierane dowody rejestracyjne, czy nie będą zabierane obywatelom dokumenty. Jedna ważna rzecz. To państwo chce zarabiać na pyrolizie.
Wiemy, jakie to jest zjawisko związane z wytwarzaniem i energii, jednocześnie z konsumowaniem zanieczyszczeń.
Dokładnie. Stawiają na to, aby wszystkie zanieczyszczenia przetwarzać w ropę, czy tam w benzynę i chcą sprzedawać na terenie swojego państwa, oczywiście po konkurencyjnych cenach w stosunku do Niemiec.
Technologia.
Mają już technologię, sprowadzają urządzenia. Mam nadzieję, że im się uda.
Tak czy inaczej, ten absolutnie niezwykły eksperyment, przynajmniej jeśli chodzi o Europę, no, będziemy monitorować. Tutaj jesteśmy, słyszycie, poumawiani. Wiem, że następny wyjazd już może za miesiąc. Będzie więcej chętnych, żeby pojechać.
Za miesiąc i na pewno wyjazd roboczy, ponieważ no, chcemy dojść do wszystkich spraw prawnych, jak im się to udało zrobić i jak to można oczywiście przenieść na nasz grunt.
Czy da się przyjść na nasz grunt?
Czy da się przenieść, tak jest.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Wszyscy jesteśmy pod wrażeniem. Też nie ukrywam, że następnym razem bym się wybrał te słynne 1 euro oczywiście. Jeden, przepraszam, Angel, bo euro to jest równowartość jednego euro, a to jest Angel. Pięknie się nazywa. Słuchajcie, ponieważ Alter News wprawdzie 20:00, ale jeszcze 2-3 minuty. Wiadomo, o tym 17 września rozpocząłem. To dokumentować rzecz, która dzisiaj doczekała się już oficjalnych obchodów i w Warszawie, i prezydent, i Kwestia choćby tych grobów, prawda, jeśli chodzi o mord katyński i tych wszystkich rzeczy, jest wszystko wystarczająco w mainstreamowych mediach, natomiast lokalnie my już jako obywatele specjalnie tą rocznicą się chyba nie przejmujemy, ale dzisiaj tutaj na Placu Solnym około 19:15, bo kiedy tam byłem jeszcze 19 z minutami, dopiero ludzie się zbierali, jest zorganizowana jakaś demonstracja, może nie, zgromadzenie, które ma w jakiejś formie uczcić, to jest legalne. Zdążyłem tam z kamerką nagrać krótką wypowiedź przedstawiciela, takiego rzecznika prasowego tego zgromadzenia. Kolega zaraz to puści i na tym skończymy Alternews. Dziękuję bardzo.
No, Dawid Gaszyński, Narodowe Odrodzenie Polski.
Jesteśmy na Placu Solnym we Wrocławiu, wieczór, 17 września, powód.
No, prosty, znany myślę wszystkim, 17 września, rocznica agresji Związku Radzieckiego. Z drugiej strony zbliżająca się rocznica powstania Narodowych Sił Zbrojnych. I to są takie okoliczności historyczne, a oprócz tego myślę takie bieżące wydarzenia jak fałszowanie przez niektórych dziennikarzy historii, tworzenie takiej alternatywnej wizji historii, przeciwko któremu tu będziemy dzisiaj protestować.
Zgromadzenie jest zgłoszone, w sensie jest...
Tak, manifestacja jest legalna.
A oficjalnie kto jest organizatorem?
Oficjalnie Narodowe Odrodzenie Polski.
Jako jedna organizacja.
Tak, z tym, że jakby tutaj zawsze jesteśmy otwarci na różne środowiska i różne środowiska gościmy. Dzisiaj będą różne organizacje, będą kibice Śląska, będą kibice Sparty, także jakby myślę, że tu nawet nie ma sensu mówienie o jakichś tam organizacyjnych podziałach, to cel jest nadrzędny.
Jasne. Jakiś program jest przygotowany?
Przemówienia, okrzyki, transparenty, race, także.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.